Czy to początek końca kryptowalut i za chwilę czeka nas wielki krach bitcoina? W dzisiejszym odcinku powiem Wam o aktualnych problemach związanych przede wszystkim z kopaniem tej waluty oraz jak wygląda sytuacja związana z bitcoinem, dlaczego jest taki drogi i kto myśli o jego całkowitym zakazie. Ja jestem Alo i zapraszam Was do oglądania najnowszego odcinka na kanale Technostrefa. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o tym, aby subskrybować kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów ze świata technologii. Okej, zacznijmy od samego początku i odpowiedzmy sobie na pytanie, co to w ogóle jest kryptowaluta. Ubierając całe to skomplikowane zagadnienie w najprostsze słowa, jest to nic innego jak wirtualna waluta, która nie ma żadnego fizycznego odpowiednika. Ale co z kopaniem? Wszystkie transakcje, które wykonywane są przy wykorzystaniu dowolnej kryptowaluty, opierają się na blockchain, czyli publicznym rejestrze transakcji. Jeżeli wy w tym momencie kopiecie jakąś kryptowalutę, to udostępniacie moc obliczeniową swojego komputera czy koparki, by działała w sieci i wykonywała obliczenia. Za coś takiego dostajecie nagrodę w postaci jakiegoś ułamka danej wirtualnej waluty. Co ważne, bitcoin czy inna kryptowaluta nie jest przez większość państw uznawana za faktyczny środek płatniczy. Między innymi dlatego, że każdy dziś może sobie stwierdzić, że zacznie taką walutę po prostu kopać. To tak jakbyście zaczęli drukować własne banknoty, a za to jak wiadomo można wyjąć sobie kilkanaście lat z życiorysu. No dobra, ale dlaczego wam o tym wszystkim mówię? Sprawa jest następująca. Kryptowaluty nie mają żadnej wartości realnej. Bitcoin w momencie nagrywania tego filmu kosztuje niebagatelne 180 tysięcy złotych za jedną sztukę. Wszystko to za sprawą spekulacji, choć to nic nowego. Właśnie takimi prawami rządzi się giełda, zarówno ta kryptowalut, jak i ta tradycyjna papierów wartościowych. Na początku lutego Elon Musk, tak, ten od Tesli i Starlinka, z jednego z naszych ostatnich filmów zainwestował w bitcoina, uwaga, 1,5 miliarda dolarów. To wystarczyło, żeby kurs tej kryptowaluty wystrzelił niczym rakiety SpaceX i zatrzymał się dopiero w momencie osiągnięcia rekordowej wartości 212 tysięcy złotych. No i ci z Was, którzy w bitcoina zainwestowali lata temu, teraz zapewne świętują. Jednak ta cała sielanka może nie potrwać zbyt długo. Globalny kryzys oraz ogromne zapotrzebowanie na prąd oraz układy scalone sprawiają, że kopanie kryptowalut zaczyna niektórym bardzo mocno przeszkadzać. I nie mam tu na myśli polityków, choć do nich dojdziemy za chwilę, ale samych producentów kart graficznych. Nvidia jakiś czas temu zapowiedziała, że wszystkie nowe karty, jakie trafią na rynek, będą wyposażone w mechanizm, który ograniczy ich wydajność w kopaniu. Pierwszym takim układem miał być RTX 3060 Ti, Ale niewiele z tego planu wyszło, bo tej karty na sklepowych półkach jak nie było, tak nie ma. Podobny los spotka najpewniej RTX 3080 Ti, który co prawda ma być wyposażony w lepszą wersję tej blokady, ale wciąż możliwą do obejścia. Bitcoin już od wielu lat znajduje się na ustach przywódców tego świata. Pojawiło się wiele prób uregulowania prawnie walut wirtualnych, jednak jak możecie domyśleć się, bezskutecznie. Teraz Chiny, a konkretniej autonomiczny region Mongolii Wewnętrznej, rozważa nieco inny scenariusz. Zamiast zajmować się samą walutą, uderza bezpośrednio w osoby, które budują tę sieć. No i powód tego działania jest bardziej prozaiczny niż myślicie. Otóż tak zwani górnicy zużywają za dużo prądu i sprawia to problemy w krajowej gospodarce energetycznej. Prace nad takim prawem co prawda jeszcze się nie zakończyły, ale znając podejście Chin do tego typu spraw, raczej nie zdecydują się oni na półśrodki. Sam region Mongolii Wewnętrznej odpowiada za około 8% całej sieci blockchain powiązanej z Bitcoinem. Natomiast Chiny w całości odpowiadają aż za 65%. Te szacunki pochodzą z badania, jakie przeprowadził Uniwersytet Cambridge. Zdaniem badaczy energia, jaką rocznie pochłania kopanie kryptowalut, a raczej samego bitcoina, wystarczyłaby do zasilenia w tym samym czasie całej Ukrainy albo Argentyny. A przecież kryptowalut jest na świecie kilka tysięcy. Ale odpowiadając na pytanie, które wielu graczy sobie teraz zadaje, czy będzie krach na kryptogiełdzie, czy nie? Zapewne tak, ale kiedy on nastąpi, to już zupełnie inna bajka. W ramach ciekawostki możecie prześledzić historię bitcoina, jego ceny sprzed około 3-4 lat, gdzie panował podobny kryzys na rynku kart graficznych. Przyszedł w końcu taki dzień, że cena zaczęła drastycznie spadać. A jeżeli Chiny faktycznie zdecydują się zablokować wydobycie pod różnymi groźbami, krach może nastąpić szybciej niż później. Do tego czasu pozostaje Wam jedynie cierpliwie czekać i wypatrywać okazji na upragnione podzespoły do Waszych komputerów. Koniecznie napiszcie w komentarzu pod tym filmem, co sądzicie o tej całej akcji związanej właśnie z kryptowalutami, z bitcoinem, czy kiedyś może zainwestowaliście i teraz świętujecie, a może właśnie czekacie, aż cena spadnie i będziecie inwestować. Koniecznie dajcie znać w komentarzu oraz oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał, a także subskrybujcie kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych materiałów właśnie na tym kanale. A tymczasem obserwujcie także nas na Instagramie Technostrefa i TikToku oraz odwiedźcie stronę technostrefa.com, gdzie właśnie artykuł na temat bitcoina i kryptowalut znajduje się w wersji pisanej. Dziękuję jeszcze raz bardzo za uwagę, mówił do Was Alo, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, pa pa!